Jungle. Audio Jungle.
Dzień dobry, Łukasz Płomski, radca prawny, sprawnyprawnik.pl. To mój blog o technicznej stronie pracy prawnika. Dzisiaj nagranie ilustracja z jednej strony do artykułu o aktualizacji ATTACHI. Trochę też jako kontynuacja nagrania z webinaru Jak zapanować nad załącznikami. Tam prezentowałem działanie ATTACHI i myślę, że to jest dobre nawiązanie i dobry początek, ponieważ też później, jak rozmawialiśmy, to pytanie o możliwość podłączania czy linkowania załączników na przykład z dysku Google lub z innych usług chmurowych padało dosyć często. Wtedy ta aktualizacja jeszcze nie była gotowa, ale wreszcie jest. Więc stwierdziłem, że najlepiej pokażę, jak to działa na przykładzie i najlepiej na tych samych plikach. Tutaj znalazłem pliki z tego naszego przykładu i przygotowałem, to jest pozew z Lexa, prosty wzór, którego wtedy używaliśmy, tylko bym sobie zapisał go z dzisiejszą nazwą data z time markera. Przygotowałem sobie trzy pliki. Niech to będzie KRS, PKN, Orlen. One są w usługach chmurowych po kolei. Jeden jest w OneDrive, drugi jest na dysku Google, trzeci jest na Dropboxie. I spróbujemy je podłączyć jako załączniki, zupełnie przykładowe pliki, spróbujemy podłączyć jako załączniki do tutaj naszego przykładowego pisma procesowego pozwu. Ja tutaj sobie przygotowałem takie przykładowe nazwy, wybolduję je, żebyśmy mogli dobrze to zaobserwować i pozyskamy linki. Pozyskamy linki hiperłącza internetowe do tych plików załączników. Ja sobie je zanotuję tutaj na boku w notatniku, a dodatkowo w trybie w przeglądarce sobie tylko jeszcze sprawdzimy, czy każdy z nich się prawidłowo wyświetla. Specjalnie w tym trybie takim prywatnym, żeby nie być nigdzie zalogowanym. Weźmy sobie tutaj teraz link do Do dysku Google. Sprawdźmy, czy działa. Wklejmy sobie też. Działa. I ostatni link do tego samego pliku do Dropboxa. OK. Zobaczmy, czy działa. Działa. Tak jest. Dobra, no to teraz podłączmy sobie. Chodzi tylko o demonstrację, więc ja tutaj się specjalnie nie uzewnętrzniam. Podłączmy je sobie. Pierwszy, skopiujmy sobie to hiperłącze, które wcześniej przed chwilą pozyskaliśmy. Tak, teraz podłączmy powiąż plik, link do dysku Google i link do Dropboxa. Powiąż, wklejamy. OK, zobaczmy, czy jest. Tak. Tutaj widzimy, że jest do OneDrive'a, do Google Drive'a i do Dropboxa. Zaktualizujmy sobie naszą listę załączników. Widzimy, że mamy. To są te same pliki. Wszystko powinno zadziałać praktycznie od razu. Generujemy. Co on nam tutaj mówi? Mówi nam, że trzy załączniki mają źródło w internecie, pozostałe brak uwag, bo były linkowane lokalnie. Zobaczmy, jak nam to zadziała. Wskakują załączniki. Widać, co się dzieje w folderze. On tutaj pobiera tymczasowy plik, nadaje mu nazwę i generuje całość do folderu. No i gotowe. Czasami to trwa trochę dłużej, ale teraz poszło błyskawicznie. Zobaczmy tutaj, jak nam to wyszło. Mamy nasze pismo. Mamy nasze załączniki. Akurat tu była opcja z przekładkami, które teraz możemy w nowej wersji ATTACHI lepiej kontrolować na dodatek. No i proszę, mamy załącznik numer 1. Tutaj załącznik numer 2 pobrany z dysku. Tutaj link z Dropboxa. Bardzo fajnie. Co więcej, co też jest super sprawą, również z poziomu pisma, zobaczcie, jakie interaktywne pisma dostajemy dzięki temu. Każde łącze jest klikalne. To jest chyba najfajniejsza rzecz, którą też możemy przy okazji osiągnąć. Ja tutaj mam akrobata. Widzimy, że to są tak naprawdę hiperłącza. Artykuł otwórz łącze internetowe. Widzimy, że ATTACHI tutaj podłączyło nam pliki. Normalnie jest to oczywiście na wydruku zupełnie niewidoczne, ale działa znakomicie. Dziękuję za uwagę.
Jungle. Audio Jungle.